Cześć, witam serdecznie w sto dziewięćdziesiątym trzecim odcinku mojej serii. Przed nami artystka, można by powiedzieć, kolejna protegowana zespołu Budka Suflera. Natomiast nie ma kompletnie porównania. Dla mnie jest kilka klas wyżej od Izabeli Trojanowskiej. Urszula jest bohaterką tego odcinka. Debiutancki album Urszuli, zatytułowany po prostu Urszula, ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Zawiera następujące przeboje: Fata Morgana, Totalna hipnoza, Luz Blues w niebie same dziury, czy kultowe Dmuchawce, latawce, wiatr. Moi drodzy, em, oczywiście kompozytorem wszystkich em, utworów na debiutanckim albumie Urszuli jest nieżyjący już niestety lider zespołu e, Budka Suflera Romuald Lipko. E, płytę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku wydał Sawitor, opatrzył ją numerem S V T zero zero cztery. Drugi album em, Urszuli, zatytułowany Malinowy Król, ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Tutaj kolejne świetne kompozycje Romualda Lipko, przeważnie do słów Marka Dutkiewicza. Natomiast kilka tekstów na tę płytę napisał również perkusista Budki Suflera Tomasz Zeliszewski. Moi drodzy, e, dwójka, którą tutaj trzymam w tej chwili w rękach, e, tę płytę uważam za najlepszą, jaką Urszula e, po sobie pozostawiła. Wydanie e, firmy Polton. Okładka z okresu stanu wojennego, czyli po prostu jeszcze ten tak zwany szary papier. Mamy tutaj pięknego Poltona. E, numer katalogowy L P P zero trzynaście. Tutaj naprawdę osiem utworów, ale naprawdę klasycznych. Podwórkowa kalkomania, e, Twoje zdrowie mała, szał sezonowej mody, czy właśnie tytułowy Malinowy Król. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, cztery klasyki i cztery takie średnie utwory, chociaż mówię, Romuald Lipko wielkim kompozytorem był. Na kolejny album Urszuli trzeba było czekać trzy lata, kiedy to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku wytwórnia Arston, czyli znowu obserwujemy, co płyta to inna wytwórnia, e, wytwórnia Arston wydała album Urszula trzy. Numer katalogowy tej płyty to A L P zero zero siedem. Za chwilę Wam tę płytę pokażę. I też właśnie w początkowym okresie firma Arston wydawała, okład-, wydawała płyty w tak zwanych kryzysowych okładkach. W takiej samej okładce noszący numer A L P zero zero pięć wyszedł debiutancki album Dabu, czyli słynne łapki. Natomiast okładkę sensu stricto miała, e, zrekompensować wkładka. Wkładka wygląda następująco. Mamy tutaj taki plakat Urszuli. U góry Urszula trzy, z tyłu teksty, ale ta płyta pokazuje, że, e, mimo tego, że ponownie, mm, e, autorem, e, muzyki był, e, Romuald Lipko, szczerze powiem, ta płyta nie jest już tak udana. Właściwie największym przebojem z tego albumu jest, y, według mnie Powiedz, ile masz lat. Dokładnie, otwierający i zamykający tę płytę. Arston, e, w tym wypadku taki pomarańczowy A L P zero zero siedem. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym ukazał się czwarty i ostatni winyl, e, Urszuli i znowu zmiana wytwórni. Tym razem tę płytę wydały Polskie Nagrania. Tytuł tej płyty Czwarty raz. Jest to jedyny album Urszuli, którego nie mam, więc pójdzie ten odcinek jako prawie komplet. Powiem tylko jedno. Szkoda, że na czwartej płycie Urszula nie zamieściła wielkiego przeboju z tamtego okresu, Rysa na szkle. Bardzo brakuje tego klasyka na czwartym albumie artystki.